Onet Audio.
Konfederacja była jedyną partią, która zagłosowała przeciwko ustawie dotyczącej przemocy wobec dzieci. Dlaczego oni to robią?
Wiesz co, ja nie mam zielonego pojęcia, ja tego kompletnie nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem tej decyzji, dlatego że y, ta decyzja nie da się y, w żaden sposób opowiedzieć. Znaczy pamiętamy, bo to, ta ustawa jest dość powszechnie nazywana ustawą Kamilka. Pamiętamy, to było parę miesięcy temu, parę tygodni temu.
Parę miesięcy temu.
Y, śmierć tego dziecka w niesamowitych, po niesamowitych męczarniach, jakie przeżył. przeżył. Y, I to budzi tak duże emocje, że zagłosowanie przeciwko temu projektowi, który był projektem ponad podziałami. Znaczy tutaj zagłosowali razem posłowie Platformy i PiSu i Lewicy ze sobą. To był projekt ekspercki. On zapewne nie jest projektem idealnym, ale jednak rozwiązuje problem. I to, że politycy Konfederacji yy, zagłosowali przeciwko temu, moim zdaniem jest bardzo poważnym błędem. Chciałam usłyszeć, jak oni to opowiedzą, bo to jest bardzo ważne, bo wiesz, dużo wyborców Konfederacji, zwłaszcza tych nowych, mówi, a tam oni, bo oni tylko o podatkach.
Tak, tak.
Tu chodzi tylko o to, żeby były zerowe podatki. Tak, tak, w ogóle zerowe podatki to jest w ogóle, mhm, tak, na pewno tak będzie. I tylko chodzi nam o to, żeby już nie płacić tego haraczu dla państwa i tak dalej. A to, że oni tam mówią o zakazie aborcji, to, że oni mówią o tym, że bez rozwodów, no to tylko tak gadają. No przecież Mentzen mówił, że żartował.
To jest żart, to jest żart.
To żart jest. I ja bym bardzo chciała się dowiedzieć, jak ten elektorat zareaguje na y, takie głosowanie, o ile w ogóle usłyszę, że takie głosowanie było, bo to wiesz, to w kampanii to wszystko przechodzi, nie? Znaczy, dlatego mówię, że bardzo często ważniejsze są takie historie, jak ktoś nie wstał, ktoś nie ustąpił miejsca, ktoś za szybko jechał, niż poważne głosowania, bo w tym natłoku zdarzeń takie rzeczy mogą do ludzi w ogóle nie dotrzeć. Mogą się w ogóle nie zastanowić, ale co? To znaczy co, pozwolicie na katowanie następnego dziecka? Bo, bo do tego ta narracja się sprowadza. I mm, ja uważam, że to był błąd, że to był błąd Konfederacji. Yy, mogli wyjąć karty.
Z kolei Konfederacja ma wrażenie, że jest teraz na takim etapie, że oni uznali, iż że już nic im nie zaszkodzi, że ataki tak zwanych liberalnych mediów tylko im pomagają.
Że już nic im nie zaszkodzi. No tak, tak, to nawet były, to taka jest też narracja, którą oni wypuszczają, że im więcej my o nich mówimy, tym więcej y, ludzie o nich słyszą, zaczynają się interesować i tak, tak, i tak dalej i tym podobne.
Wchodzą do mainstreamu, wychodzą poza media społecznościowe.
Tylko ja cały czas mam wrażenie, że to poparcie dla Konfederacji, które widzimy w tej chwili, jest bardzo mocno, używając brzydkiego słowa, napompowane. Że przy urnach okaże się, że ono jest inne. Być może się mylę, być może coś się zmieniło w polskim społeczeństwie, ale mam wrażenie, że jest jeszcze tyle czasu, że właśnie takie rzeczy zaczną do ludzi docierać, tak? Że to chyba nie był żart. To znaczy, o ile pan Mentzen sobie coś tam opowiada na swoim kanale na, na YouTubie, no to można jakoś potraktować jak żart, no ale głosowanie w Sejmie to chyba nie był.
Więc y, mam wrażenie, że, że parę takich rzeczy im się zemści się na nich.
To jeszcze nie koniec. Drugiej części tego podcastu posłuchasz tylko w aplikacji Onet Audio.